Kochani, nagrywam to wideo po raz kolejny, bo się za bardzo rozgadałem, a chcę, żebyś przekazać wam to, co chcę przekazać treściwie. Więc spróbujemy jeszcze raz. Słuchajcie, skończyliśmy Szkołę Życia w Królestwie Bożym, także wow, bardzo się z tego cieszę. Bardzo się cieszę z tego, że ją skończyliśmy też z tego względu, że Dan poruszał podczas niej rzeczy, których zazwyczaj podczas tych weekendowych sesji i weekendowych konferencji nie porusza, no bo po prostu jest za mało czasu. Także chwała Bogu, że skończyliśmy. Nie wiem, trwało to z przerwami chyba 2,5 roku, zrobienie całej tej serii. Także to było 38 odcinków po 2,5 godziny i dzieliłem to na pół godziny odcinki, więc wyszło tego ponad 170 odcinków. Także wow i niesamowite, że byliście wierni do końca i gdzieś tam na tym stałym poziomie widziałem, że cały czas tą serię słuchaliście. Także super i na pewno wydała ona owoc w życiu wielu z was. Także chwała Bogu. Słuchajcie, co dalej? Powiem wam o takiej mojej prywatnej, ale też niekoniecznie prywatnej, bo też kanałowej potrzebie. Pracuję nad tym kanałem i w tłumaczeniach tego typu, bo też robię czasem dla innych osób, w pełnym wymiarze, no już nie wiem, z 4 lata na pewno. I po prostu przez ten czas nie było przestrzeni na to, żebym mógł sobie zrobić jakikolwiek dłuższy niż kilka dni urlop od tej pracy. Przez te 4 lata nie miałem takiego, nie wiem, dwutygodniowego urlopu na przykład. I potrzebuję tego nie tylko, bo po prostu tego potrzebuję, ale też fizycznie jakby moje dłonie przez to, że jakby to są, wiecie, setki, tysiące godzin takiego mikroruchów na klawiaturze, na myszce i tak dalej, po prostu mam takie no, nieprzyjemne, chroniczne bóle już gdzieś od roku, których nie mogę jakby wymasować i one już po prostu nie znikają. I kiedy tylko siadam do tłumaczeń, to po prostu momentalnie je czuję w lewej, w prawej dłoni, w dwóch, trzech miejscach w każdej z nich. Także no, myślę, że już nie mogę przeginać, tylko naprawdę muszę dać im odpocząć, żeby ja mógł funkcjonować potem w tych tłumaczeniach i w ogóle, żeby kanał mógł dalej funkcjonować. I jakby te stawki oraz ilość pracy, którą miałem, może bo to jest też kluczowe, jakby nie pozwoliła mi przez ostatnie miesiące, rok czy dwa, kiedy widziałem, że ta potrzeba tego urlopu będzie, odłożyć kwoty, która by mi pozwalała na ten urlop, no bo to jest, wiecie, to nie chodzi o urlop, o wyjazd na Bahamy, tylko po prostu o to, żebym mógł przez 2-3 tygodnie nie pracować w tłumaczeniach i żeby dać tym rękom odpocząć. Rękom. <laughs> No ze względu na ilość tej pracy oraz na stawkę, którą staram się utrzymywać na takim poziomie jak najbardziej niskim, jednocześnie takim, który gdzieś pozwala nie tylko nam opłacić koszty, ale być gdzieś tam troszeczkę na plus w tym wszystkim.
No to po prostu chciałem was poprosić o wzięcie udziału w oddzielnej zrzutce w tym miesiącu, którą jest właśnie zrzutka na taki urlop pracowniczy, ja to nazwałem, śmieję się, który po prostu pozwoli mi przez te 2, może się uda 3 tygodnie pokryć koszty nasze comiesięczne, rodzinne i firmowe, żebym ja po prostu nie musiał, wiecie, na siłę, zaciskając trochę zęby, gdzieś tam tłumaczenia dalej produkować. Bo trochę tak to wyglądało przez ostatnie miesiące i już czuję, że już nie mogę tego tak dalej przeginać. Także z jednej strony to jest taka moja prywatna potrzeba, a z drugiej strony taka nasza wspólna, bo po prostu wiem, że no jeśli mam dalej to robić, to musi gdzieś tam, muszę to jakoś wyleczyć. Także i na pewno pierwszą rzeczą, którą muszę zrobić, to po prostu dać tym partiom mięśni, co jest tutaj i tutaj, te jakieś takie rzeczy odpocząć. Może to się wydaje śmieszne niektórym z was, którzy nie pracowali w takich ilościach przy klawiaturze i myszce, ale ci z was, którzy mają taką pracę, to pewnie wiecie, o co chodzi i jak wkurzające to potrafi być. Więc właśnie o to was proszę i tych z was, którzy oczywiście czują w tym radość i wolność i chcą w tym wziąć udział, zupełnie się nie czujcie przymuszeni. Jeśli nie przez was, to Bóg na pewno tą potrzebę jeszcze w jakiś inny sposób zaopatrzy, ale po prostu wiem, że potrzebuję na 2-3 tygodnie nie ruszać klawiatury, nie ruszać myszki, bo to są już po prostu 4 lata, tysiące godzin, gdzie okej, są weekendy, są dni przerwy, ale nie miałem ani razu urlopu przez te 4 lata dłuższego od klawiatury i myszki niż tydzień, bo po prostu nie było na to środków i przestrzeni, no nie? Także zostawiam link na dole do tej zrzutki na urlop <laughs> od klawiatury i myszki. I jest to no, naprawdę taka no, potrzeba teraz tego kanału i moja taka pierwszorzędna. I myślę, że też to, że zakończyliśmy teraz tą szkołę, to też jest taki fajny moment na to, troszeczkę taka celebracja tego i też dla mnie taki odpoczynek i taka trochę jakby nagroda w takim sensie, że mogę sobie od tej pracy na chwilkę fizycznie odpocząć. I co jeszcze? Ci z was, którzy są na mailingowej mojej liście, niedługo będę do was wysyłał ważną wiadomość, także czekajcie w ciągu, myślę, kilku dni zawita do was na skrzynkę. I czy coś jeszcze chciałem wam przekazać?
Nagram też jeszcze teraz w październiku osobne wideo, w którym podsumuję cały ten miesiąc tak z tłumaczeniowej strony i tam będą zrzutki na kolejne tłumaczenia, które będziemy robić w listopadzie i... Nie w listopadzie, mam nadzieję, nie, w grudniu. Ale w tym wideo zostawiam tylko zrzutkę do tego mojego urlopu od komputera i też numer konta mojego prywatnego w tym układzie, bo to jakby jest stricte darowizna, a nie jakby na jakiś konkretny cel, na wykonanie jakiejś pracy. I dziękuję wam, bo wiem, że po prostu jest niesamowita grupa ludzi tutaj, niesamowicie hojnych i kochanych. Ostatnie wasze komentarze mnie tak podniosły na duchu, jeśli chodzi o tą pracę w tym moim wideo sprzed jakiegoś tam kilku tygodni, gdzie mówiłem, że trochę się nam kończyły środki na tłumaczenia. Także wiem, że rozumiecie mnie i rozumiecie, że nie próbuję nikogo tutaj na nic naciągnąć, tylko szczerze mówię wam o swojej potrzebie, z którą walczyłem już od roku, jak nie dłużej, także naprawdę dałem z siebie co mogłem w tej kwestii. I dziękuję wam za to, że jesteście, za dobre słowa, które na pewno napiszecie pod tym filmem. I do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych tłumaczeniach i filmikach tego właśnie, tego typu wiadomości z frontu. Dziękuję wam. Jest zachęceniem dla mnie ogromnym móc wam służyć i móc w ten sposób pracować. Jest ogromnym przywilejem i nie traktuję tego lekko. Staram się to robić z jak największym sercem, odpowiedzialnością i pokorą, na jaką mnie stać. Także dziękuję wam. Dziękuję, że jesteście i see ya. Do zobaczenia.